Marcin Olejniczak, trener w Świecie. Panie trenerze, proszę krótko scharakteryzować, jak przebiegają przygotowania w Świecie.
No, przygotowania przebiegają, myślę, bardzo dobrze. Gramy dzisiaj sparring z drużyną Zawiszy. Jutro będziemy mieli dzień na odnowę i regenerację. W piątek mamy w Świeciu bal piłkarza, gdzie chłopacy dostaną dzień wolny. W weekend gramy znowu dwa sparingi. Pierwszy gramy w sobotę tutaj na obiektach Zawiszy z drużyną Pogoni Grodzisk Mazowiecki, która jest na obozie w Bydgoszczy. A w niedzielę gramy z drugą jedenastką mecz ze Spójnią Białe Błota na Chemiku.
Za wami kilka sparingów, już widać, że ta jedenastka powoli się krystalizuje. Proszę ocenić, jak prezentują się nowi zawodnicy Grzegorz Brzeziński, Krzysztof Szal czy Mateusz Kordowski.
Wie pan co, na razie nie chciałbym jeszcze oceniać nowych zawodników. To jest krótki okres, jesteśmy od miesiąca właściwie w tym składzie. Tak naprawdę dzisiaj chłopacy się dowiedzieli o tym, że jeszcze dziś gramy zresztą w tym sparingu dwoma różnymi jedenastkami, gdzie nie mogę powiedzieć, że pierwsza jedenastka, która wychodzi, to jest pierwsza jedenastka, która by rozpoczęła dzisiaj ewentualny mecz ligowy, bo tak wcale nie jest. Starałem się zestawić dwa dzisiaj wyrównane składy na ten mecz. Natomiast już od przyszłego tygodnia na pewno będę starał się od sparingu z Elaną Toruń, który gramy 19 bodajże lutego w Toruniu. Od tego sparingu będę starał się już, żeby ta jedenastka nasza, którą rozpoczniemy 19 marca mecz w Koronowie ligę, żeby ten skład do tego meczu już był coraz bliższy tej jedenastce, która wybiegnie w marcu na ligowe boiska.
A jak wygląda kwestia przejść Dariusza Jackiewicza i Dawida Raszki? Będą na wiosnę w Świeciu?
<laughs> Wie pan co, tutaj bardziej by trzeba z prezesem porozmawiać. Jeśli chodzi o Darka Jackiewicza, no to jeszcze nie jest decyzja podjęta. Darek Jackiewicz jest związany kontraktem z Jeziorakiem Iława, także na ten temat myślę, że w przyszłym tygodniu ta sprawa się rozwiąże. Natomiast jeśli chodzi o Dawida Raszkę, to jest kwestia po prostu dogadania się na linii Chemik a Wda Świecie. Myślę, że dojdziemy do porozumienia. Dawid jest chłopakiem, który na pewno w tym momencie jestem zainteresowany, żeby w tej rundzie był zawodnikiem w Świecie.